Cześć, witajcie, z tej strony Kuba i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować jednego z moich ulubionych modów, czyli dank null. Link do tej modyfikacji, jak i poradnika, jak ją zainstalować, macie w opisie. Jak film wam się spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, aby nie przegapić następnych filmów oraz wpaść na Discorda. Ale dobra, przejdźmy do odcinka. E, mod dank null dodaje nam takie rzeczy jak dank null. W sumie nie wiem, nie wiem jak to inaczej nazwać, ale te rzeczy naprawdę nazywają się dank null. Ale pomijając ich dziwną nazwę, to przejdźmy do tego, do czego one służą. Mamy, gdy skraftujemy sobie taką kostkę, którą właśnie teraz pokażę wam, jak się kraftuje, potrzebujemy do tego pięciu redstone dank null paneli, które się robi w taki sposób, za pomocą czterech, czterech redstone'a, czterech bloków coala i co jest ważne, że tutaj musi być to czerwone, czerwony glass pane, ponieważ gdy jest e, albo niekolorowy, albo to jest szkło, to jest źle, to wtedy nie działa. Mamy różne rodzaje, e, różne rodzaje tych dank nulli, ale później wam wytłumaczę, e, jakby do czego one służą i czym się one różnią ze sobą. Ale gdy crafting mamy już objaśniony, to przejdźmy do tego podstawowego, podstawowego, jak on działa. A więc tak, jeżeli próbujemy na nim kliknąć prawy przycisk albo kopiemy, no to on po prostu kopie. Ale jak go otworzyć? Wystarczy kliknąć Shift i skierować tam, załóżmy, myszkę do góry i tu mamy nasze inventory. I do czego taki dank null może służyć? Możemy w nim przechowywać rzeczy, tak na przykład jak cobblestone. I może on służyć, on ma, ma on dwie funkcje. Może służyć jako plecak, ponieważ yy, jak widzicie, może umieścić sto dwadzieścia osiem cobblestone'a na jeden slot, ale może służyć również jako usuwacz zbędnych rzeczy. Tylko że, czekajcie, tylko że ja stworzyłem świat yy, yy, płaski bez cobblestone'a, dlatego nie mogę wam tak pokazać. A więc dobra, jeżeli mamy sobie już dirta, to gdy sobie go kopiemy, bo załóżmy dirt jest śmieciem, to mamy pięćdziesiąt dziewięć i gdy go kopiemy, to nie dostajemy już rzeczy. Czyli te rzeczy się po prostu usuwają w naszym dank nulze. Aczkolwiek, jeżeli wy-, wykopiemy sobie załóżmy kilka tego dirta i nie mamy pełnego do stu dwudziestu ośmiu, to zbiera nam się ten dirt, yy, właśnie w dank nulze i mamy sto jeden, a mieliśmy przed chwilą dziewięćdziesiąt sześć. Ale przejdźmy do następnej funkcji tej dziwnej kostki. A więc tak, ma-, gdy ją otworzymy, mamy tutaj napisane, że kwadracik równa się selected. I co to znaczy? To znaczy, że to, co jest selected, możemy tym budować. Jak widzicie na survivalu nam się to kończy. A więc jest to pewnego rodzaju normalne inventory albo plecak, aczkolwiek działa to trochę inaczej. I jeżeli na przykład mamy, y, w ple-, mamy w tym dank nullu cobblestone i dirt, to możemy sobie je przestawić. Na przykład ja mam to ustawione pod minusem, ale pokażę wam, jak to można przestawić. A więc wchodzimy w Options, e, Controls i szukamy, e, szukamy moda dank null I tutaj mamy Cycle to previous item in dank null. Ja tu mam ustawiony minus i gdy klikam minus, to właśnie mi się selektują inne jakby itemy w Dank Nullze. Ale gdy mamy już objaśnione, jak działa właśnie taki dank null, to teraz pokażę wam, o co chodzi z tymi tierami M K dwa, M K trzy. No a więc te M K dwa to jest po prostu dokładnie to samo co tutaj, tylko że y, jest w nim więcej miejsca do... Jest w nim więcej miejsca, jak widzicie, są dwa sloty, a nie jeden, oraz, oraz maksymalna y, liczba przechowywania to, jak widzicie, już nie sto dwadzieścia osiem, tylko sto dziewięćdziesiąt dwa albo nawet więcej. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Y, a jak widzicie, to jest nawet więcej, nawet powyżej trzystu osiemdziesięciu czterech można przechowywać, a więc jest to dużo wydajniejsze. I tym, i im większy będzie tier, tym będzie wszystko bardziej zaawansowane i lepsze. Jak widzicie, tu mamy dank null Creative, którego w sumie się nie da skraftować na survivalu. No chyba że ma się pewną modyfikację, która nazywa się Awataria, to tam wtedy można. E, I tutaj można przechowywać tam do powyżej pięciu tysięcy rzeczy na jednym slocie, a więc jest to bardzo wydajne. Chociaż w sumie e, to i e, dank null Creative i dank null M K sześć to jest chyba to samo, tylko że po prostu dank null Creative jest na Creative, a dank null M K cztery jest możliwy do skraftowania za pomocą emeraldów i Limestained Grassa. Znaczy Glass Pane'a. Ale dobra, jeżeli chodziłoby o Dank Nulla, to by było na tyle. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. <laughs> Mówię to już drugi raz, ale nieważne. A więc dziękuję, dziękuję wszystkim za oglądanie. Pa, pa!